Nawet w łóżko nie trafiłeś, Geralt. Nieźle.
Zaraza, co za sen.
Cholera.
Widzę, że wszyscy już na nogach.
I cuchnął jak gorzelnia. Ten kapelusz to była pamiątka, Lambert.
Daj już spokój. Spieszę się.
Później poustawiasz chłopców po kątach. Przejdźmy do rzeczy.
Widzę, że metoda z grobową deską i szalejem nie podziałała.
Nie do końca, ale przynajmniej czegoś się dowiedziałem. Kiedy wy polowaliście na widłogony i bawiliście się megaskopem, ja przyglądałem się Umie. I zauważyłem, że w chwilach, no jak to powiedzieć, ograniczonej świadomości zachowuje się inaczej. Kiedy Uma zasypiał, budził się. Było coś innego w jego ruchach, spojrzeniu, ale tylko przez chwilę. Dlatego wprowadziłem go w trans. Z początku nie było efektów, ale kiedy wszedł w najgłębszą fazę letargu, usłyszałem coś jakby westchnienie czy jęk. I to nie był głos Umy.
Nie bardzo wiem, jak to ma nam pomóc.
To siedź cicho. Dziękuję. I przepraszam za wcześniej. Chłopcy powiedzieli ci już, co zrobimy z Umą?
Tak, niezbyt mi się to podoba, ale zaufam ci.
Myślałem, że ten stół gdzieś przepadł.
No, nie widziałem ponurego Alberta z pół wieku.
Żal było wyrzucać. Pomyślałem, a nóż jeszcze się przyda. Wiecie, jak to stary człowiek.
Pewnie. Każdy dziadek trzyma na strychu narzędzia tortur.
Nie pytałem o twoją rodzinę, Lambert.
No dobrze, to co teraz?
Możemy zaczynać. Trzeba tylko uwarzyć eliksiry.
O, ciekawe czemu.
Nie zrobiliśmy tego wcześniej? Bo preparaty do prób są silnie reaktywne i trzeba je podać zaraz po sporządzeniu. Zadowolony? Geralt, ty zrobisz eliksiry. Proszę, tu są receptury. A ty, Eskel, weź bimber.
O nie, po wczorajszym to...
I zdezynfekuj narzędzia. No, raz, raz, chłopcy.
Tak? W czym rzecz?
Znalazłem notatki Berengara. Z tego, co wyczytałem, próbował wykuć Torhernę, a ty mu pomagałeś.
Co najwyżej służyłem radą. Chłopak nie potrafił wykuć tego miecza, ale zamiast puścić mnie do kowadła, zawracał głowę pytaniami. Wszystko chciał zrobić sam, jak zawsze. No ale potem się skończyło, bo schemat diabli wzięli. Dosłownie.
Słucham?
Berengar wyprawił się na czarta, który zaląkł się w dolinie za zamkiem. Nie wiedzieć, po co wziął cały ekwipunek. No, może myślał, że będę grzebał przy tym mieczu, jak go nie będzie. Wiesz, jaki on był. W każdym razie czart okazał się silny, za silny. Berengar uciekł. No, a że ciężko biec z ważącą 2 pudy sakwą pod pachą, musiał porzucić swoje rzeczy. Czerwony był od krwi i ze wstydu. Prawie się nie odzywał. Zaraz potem wyjechał. Na zawsze.
Resztę historii znam. Słuchaj, jak trafić do leża tego czarta?
Wiedziałem, że nie odpuścisz. Najłatwiej wziąć łódź i płynąć rzeką z prądem, aż do końca. Tylko uważaj. Berengar miał swoje wady, ale walczyć akurat potrafił. Jeśli ten czart jeszcze tam siedzi, może dać ci popalić.
Dobra, najpierw ogarnę to zadanie. Bo tu jednak lecimy z głównym nurtem i nie wiem, czy będę w stanie powrócić do Kaer Morhen po całej tej imprezie. A ten miecz mnie ciekawi. Bardzo mnie ciekawi. No, będzie jakaś pamiątka po tym bubku. Chociaż po jedynce jak walczyłem z tym, z... Jak on się nazywa? Azorem? To przeżył. Czemu nie mam przy sobie miecza? Tak lepiej. Ohoho! Przegrałem. No to jednak była pewna wysokość, <laughs> której nie doceniłem.
Dobra. Nie będę się pałował ze zdobywaniem łodzi, po prostu polecę na miejsce. Czy ja mam na sobie zbroję w ogóle? Tak, mam, dobrze. Nie byłem do końca pewien tego. Ale łodzi, tak jak mówiłem, szukał nie będę, bo to jest strata czasu. Po prostu pójdę wzdłuż rzeki. Znając życie, czar dalej tam będzie. Tak samo jak ten cholerny trup cyklop, którego dopiero musiałem położyć z tym Lambertem. No. Ścierwojady. Tam co? Pewnie znowu niedźwiedzie, chrzanić to. Nie chcę mi się z nim pałować. Jestem już chyba prawie na miejscu. Mam taką nadzieję. Niespodzianka! Ach, i trzeba naprawić broń. Ile on tam ma? 50%. Tak lepiej. Więcej utopców. Nie sądziłem, że będzie taka sytuacja, że nie będę w stanie iść bokiem. W sensie tym wybrzeżem, tylko będą kamieniste. A, no dobra, trudno. Jednak trzeba wziąć tę cholerną łódź. Tylko sobie skąd ja bym ją wziął? Mam skąd ją wziąć? Oczywiście, że nie. Musimy ją chyba przenieść. No cóż. Pikuś.
Tu rzeka się kończy. Muszę być blisko.
No chodź, chodź. Nie mamy czasu.
Oho, stary, silny samiec. Nic dziwnego, że Berengar miał z nim kłopoty.
No, zobaczmy, co tam na niego było dobre, bo mówiąc szczerze, nie pamiętam, dawno nie walczyłem z czartem. To jest hybryda? Demon? To magiczne? Djinn, Gargoyles, Golem? Nie. Jest to przeklęta.
Ogrowaty? Relikt? Sobie jest. A nie, jest czas. Olej przeciw reliktom. I czarcia purchawa. Okej. Że olej przeciw reliktom całkiem solidny. To się dobrze składa. Jest. Czarcią purchawę w ogóle mam? Mam. To też ją zastosujemy. Pobudka, idziemy w tango. Uhuhu! <laughs> No.
A, tyle w kwestii biesa. Teraz pora rozejrzeć się za rzeczami Berengara.
Jakiś pakunek E. Kolejna znoszona skóra. Nie, dzięki, to mi się nie O, dzień dobry.
Jest i schemat. Wykucie tego Torherne nie będzie łatwe, ale warto spróbować.
No. Odwiedzę naszego drogiego kowala, którym... Ekspierogarza? Nie pamiętam, jak... Znowu zapomniałem, jak on miał na imię, nieważne. No, teraz trzeba wrócić do Kaer Morhen. Ładny kawałek drogi, niestety. Wygląda, jakby rzeka płynęła w przeciwnym kierunku. W sensie... A nie, okej, dobra.
Kawał drogi.
A. Tak też można. O, jeszcze nawet mokry jestem. Dobra, ale teraz już mam wszystko, czego potrzebuję. No i chyba mogę kończyć moją część przygody tutaj. Zobaczymy.
Ciekawe, czy jak Nilfgaard tutaj sięgnie, to będę w stanie zrobić coś, żeby ta szkoła znowu stała się szkołą wiedźmińską. Żeby Kaer Morhen znowu ujrzało czasy świetności. A to co? No, bierzemy się za robotę. Czas zapisać grę i zacząć to wszystko.
Mikstury gotowe.
Narzędzia też.
Dobrze. Vesemir.
Wyciąg z hakorośli na uśmierzenie bólu. Wiem, robiłem to już.
Eskel. Otwórz mu żyły i wstaw kaniulę. A ty, Geralt, ustaw eliksiry w podajnikach.
Gotowe.
Zaczyna się.
To otwieraj zawory. Kolejność dowolna.
Środek znieczulający zadziałał?
Gdyby nie zadziałał, ból doprowadziłby do szoku i śmierci.
Czyli wszystko w porządku?
Nie, ale w normie.
Podaj następny eliksir.
Miałem nadzieję, że już nigdy nie będę musiał tego oglądać.
To po co zachowałeś ten stół, co?
Geralt, następny eliksir.
Ostatni.
Oesicefyn!
Co teraz?
Teraz wystarczy czekać, aż eliksiry zrobią swoje. Co może zająć całą dobę, albo i dłużej.
Wy możecie po prostu czekać, zgadza się. Ale ja muszę utrzymać zaklęcie stabilizujące. Organizm Umy nie jest tak plastyczny jak ciało chłopca, więc bez tego by... Eskel, przepraszam. Czy mógłbyś...
Pójść po szmaty się robi. Uff. Nie wierzę, że to robimy.
Ścieramy żygi z podłogi?
Nie. Próby. Jeśli to jest Ciri, jeśli to zniszczy jej organizm albo pozbawi uczuć. Myślałeś o tym?
Pewnie, że myślałem. Tyle, że nie mamy innego wyjścia.
Teraz już nie, ale pośpieszyliśmy się. Trzeba było wpierw...
Panowie, podłoga czystsza nie będzie. A mnie też trzeba wytrzeć. Nie obraź się, ale wolę, żeby to zrobił Geralt.
Rozumiem. Też bym wolał, żeby to był Geralt.
To normalne?
Tak. Ciało Umy rozpada się od środka. Kiedy to się skończy, trzeba je na nowo uformować. Albo umrze. W waszym przypadku podawało się mutageny, ale my użyjemy zaklęcia.
Hej, Jen, przysypiasz.
Co? Nie, wcale nie.
Wcale tak.
To zrób coś, żebym nie przesypiała.
Mogę cię uszczypnąć.
Może później. Teraz mów do mnie. Opowiedz mi coś.
Opowiadałem ci, jak Jaskier kupił mi miecz?
To było w Kerak, tak? Tuż po tym jak...
Mieliśmy przerwę. Moje miecze gdzieś przepadły. Mniejsza o to, jak to się stało. Jaskier koniecznie chciał, żebym miał broń, więc uznał, że sam mi ją kupi. Przyszedł cały w skowronkach. Najprawdziwsza wiroledańska stal. Tak tanio, że to prawie rozbój. <laughs> No i oczywiście przy pierwszej paradzie klinga poszła w drobny mak.
Obudził się. Pora zdjąć klątwę. Szybko! Przygotuj filakterium. Newit Sywir. Kaniatat. Newit. Sywir. Koal. Arriva. Endir. Nie, nie! Nie pozwolę na to! Geralt, żółty flakon w mojej torbie.
Cicho! Słuchaj.
Newit Sywir! Koal, koal, kaniatat! Newit! Arriva! Endir! Geralt, otwórz filakterium. Kanitat! Taronanede! Dis!
Awalach. Znasz go? Elf, NL, wiedzący.
Gdzie jest Ciri?
Ukryta wyspa mgieł. Ale nie jest tam bezpieczna. Dziki Gon. Czego Gon chce od Ciri? Jej krwi, starszej krwi, żeby otworzyć bramy. Nie możemy do tego dopuścić. Gdzie jest ta wyspa mgieł? Wszędzie i nigdzie.
Słuchaj no, wiedząc. Nie odczarowaliśmy cię, żeby się bawić w szarady, więc...
Prewein Arweincren.
Na Skellige. Płyń za nim. We mgłę. Śpiesz. Śpiesz się. Próbowałem ją chronić, ale klątwa. Gon nie znalazł wyspy. Jeszcze. Kwestia czasu. Ale poza wyspą. Zwietrzy trop. Od razu.
Geralt, dość. On jest cały czas o krok od śmierci.
Wyjdzie z tego?
Nie wiem. Jak widziałeś, nie wszystko poszło zgodnie z planem. Odczarowałam go, ale...
Próba zniszczyła jego organizm. Gwałtowne skurcze palców, brak reakcji źrenicy na światło. Widziałem to już wiele razy. Zbyt wiele.
Toksyny trwale uszkodziły jego system nerwowy. Nawet jeśli się wyliże, to... Rozumiecie.
Jadę po Ciri.
Chwila. Nie uważasz, że jesteś nam winny odpowiedzi? Skąd znasz tego Avallac'ha? Co Ciri z nim robiła?
Yennefer wam wyjaśni. Dość powiedzieć, że powinniście mieć go na oku. To nie jest przyjaciel.
Może nie, ale skoro Ciri mu zaufała, to i my powinniśmy potraktować jego słowa poważnie. Słyszałeś, co powiedział. Kiedy zabierzesz Ciri z tej wyspy mgieł, Gon podejmie jej trop. I co wtedy?
Będziemy na nich czekać z mieczem w ręku.
Tak. Czas, żebyśmy ze zwierzyny stali się łowcą. Jak Geralt odnajdzie Ciri, przyjedzie tu, a Gon za nim. Będą myśleć, że nas zaskoczą i srogo się zawiodą.
Wydamy im bitwę w 5 osób? W sypiącym się zamku?
A mamy inne wyjście? Poza odsuwaniem czegoś, co i tak jest nieuniknione.
Przystojniak mógłby ściągnąć jeszcze parę osób, które potrafią robić miecze.
Albo magię.
A wy co będziecie robić?
Zajmę się Avallac'hem. Bez magicznej opieki umrze na pewno. Ze mną ma szansę. Niewielką, ale zawsze.
A my z chłopakami naradzimy się, jak powitać nieproszonych gości.
Dobrze. Sprowadzę tu Ciri i sprzymierzeńców. Jest parę osób, u których mam dług wdzięczności.
Jakieś fajne dziewczyny?
Mhm. Same. Dobra, czas się zbierać.
Powodzenia i pozdrów od nas jaskółeczkę.
Wracaj szybko, Geralt.
Ech, no. To teraz czas ruszyć tyłek. Więc tak. Teraz po kolei ruszymy. Chyba najpierw pogadam z naszym drogim przyjacielem, <laughs> kupcem korzennym. Vanem Rejsem. No to już broni wiele nic nie ma, ponieważ Krwawy Baron jest martwy. Dobra! W takim wypadku zaczniemy od Nilfgaardu.